Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w MSP. Tak, tak kratkowo, nie o co chodzi. Spoczko. A więc napiszemy sobie status. <laughs> Dzisiaj jest taka niespodzianka. Jakby to powiedzieć, zrobię wam taką niespodziankę, ale i tak się kapniecie, bo ta niespodzianka będzie napisana w statusie. Tak, zgadliście, dzisiaj będzie Monster. O tak, ojej. O tak, oje. Tak, no to idziemy do sklepu Diamond. Tak, dużo już nazbierałam w skarbonce, dużo, wszystko, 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 dużo. Mogę mieć 17 level, ale się cieszę. Trwa 1 godzina, zarobić podwójną famę. A więc całego filmiku nie będę przez godzinę, tylko po prostu zrobię wam, no, takie troszeczkę krótkie. Tak, pozdrawiam Julik45. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam Natalia 5111. Pozdrawiam ja. Tak, jej, pozdrawiam. Tak, jeszcze raz napiszę. Dobra, 3, 4, kup. Jest! Twój Fame Monster jest już aktywny. Jest! Mamy Monstera, super! Nie umiem tego wymawiać. Dobra. Pozdrawiam twoich widzów. Pozdrawiam twoich widzów. O, dobra, ona was pozdrawia, fajnie. Tak. Dobra, opróżniamy skarbonkę, jest! A to na pewno 5 kryształów i stuwa, o lol. 5 kryształów, lol, ludzie, lol. Nie, ile mi brakuje? Ja, 25 tysięcy, nie zarobię tyle w ten czas. Jaki kanał. Każdy wie jaki kanał. Dlaczego każdy musi pomagać? O, nie, a, all I love, baby. Też zbierałam fame, tego dużo tak nie mam, no ale troszeczkę się coś nam zbierało, prawda? Zawsze coś. Uluk został zakupiony przez niego. No boże, nagrywam, hej, daj te, może hej, to bardzo pomagać, please.
Dlaczego nikt nie chce pomagać? Nagrywam na YouTube, może hej YouTube. Kto? Aju. To najbardziej o może odcinek z nim. Dobra, bo nie mam innej opcji. Tak, może chodźmy do jakiegoś miasta filmów, zróbmy coś ciekawego. Tak aż ciekawe to nie... Jezus Maria, nie mamy z twarzy, jestem już tak przyzwyczajona, że hej, Jezus, jak mi muli ten komp. Czy chcesz zapisać ten film? Nie. Moje, nie wiem, topy, przyjaciele, może coś z mi. Nice, córko, nie rób tego. Hej, to taka śmiechaj, udostępniaj mi A Ozdyry Awian, zadzwoni. Pozdrawiam, zadzwoń. O Boże. Pozdrawiam Justi! Tak. Jejku, niech mnie pomogę, za chwilkę się naprawdę rozpłaczę. Naprawdę się rozpłaczę, naprawdę się rozpłaczę, naprawdę się rozpłaczę, naprawdę się rozpłaczę. 25 tysięcy. O kurde. Dobra, to ja odbieram. Cześć, cześć, cześć Wika. Właśnie teraz nagrywam na te.
Cześć.
Mam tego monstera.
Cześć.
Pomożesz trochę? Dziękuję. Pozdrawiam. Pozdrawiam jakiś znaczek Karolina na jakiś znaczek. Dzięki ci, Justi. Mam jeszcze tylko 57 minut. <laughs> A kurde. A na pewno się nie wyrobię. Może pewnie się nie wyrobię. Nie będę miała 17 levela, co? Nikt top mojego świata. Dlaczego ja się takim czymś zajmuję? A dlaczego ja się nie zajmuję levelem? O Boże. Ej, no a jak można uzyskać fame?
Co?
Jak można uzyskać fame? Jak można uzyskać fame? Zbieraj lowę na swój Ej, no daj mi lowa na pokój, daj mi lowa na luks.
Ja?
I coś tam.
Jeju, ile mi brakuje? 16. Makura. I tylko ja się lognę, no bo patrzcie, co mi wyskoczyło. 2, 4, 4, 9, 7.8 ileś tam, Jezus, ile tego będzie. Dobra, to ja się szybko lognę i do was wracam. Tak, wróciłam do was, no ale nikt tak bardzo nie pomógł w odcinku, no. Naprawdę, nikt aż tak długo nie pomógł. No. Jak widzicie, zostało mi 22 tysiące. Przebrałam się, ale jeszcze odbierzmy na chwilę fame z tego, nie mogę, skąd się wzięło. Ktoś mi dał tego od Troy Lovers, 7 autografów i twój pokój, ale ekstra. Dziękuję komuś temu i go serdecznie pozdrawiam. 56 fame, ale ekstra. Kocham was, moi fani kochani. <laughs> Kapujecie? Nie, chyba nie kapujecie. Świnka 9, o Boże. No tak to się nic nie da. Za to jakoś tam fame się uzbierało troszeczkę, za niedługo 17 level, to jakoś trzeba z tym żyć, ludziska. No, jak była pauza, no to dużo osób też napisało hej YouTube, tak myślę. Bla, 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 bla. Pozdrawiam TF MSP, Mara, Szczałka 333, Mary Małpa 708, Kafe 409, Julik już pozdrawiałam, Maglor 23, no. Tak. To zobaczymy, o, VIP mi się włączył. Zobaczymy, czy jeszcze przez ten taki czas nie dostałam żadnych prezentów od tamtych odcinków. O, ja dostałam. Pozdrawiam Klaudia Szczałka 39. Pozdrawiam cię za... To jest fajne włosy. Dziękuję. Tak. Poproszę o łapkę w górę, jakby można było. Poproszę o suba i jakbyście mogli też mi pomagać w levelku tu na Gucie. I zapraszajcie mnie do znaj, ale dawajcie w komentarzu, kto mnie zaprasza, bo ja nie wiem, kogo przyjmować, bo niektórzy mają niski level, niektórzy więksi, a więc proszę bardzo o informację, o mówieniu, kto mnie zaprasza. Ja czasem nie wiem, kogo przyjmuję. Tak, no to dziękuję, pa!